Cześć, ja jestem Kamil, to jest siódmy odcinek serii Zagrajmy w Valiant Hearts The Great War. Rozpoczynamy rozdział trzeci i zarazem przedostatni pod tytułem Makowe Pola, gdzie będziemy teraz mieli okazję grać synem Emila. A to Karl, Jezu! Ten jest Kara, to jest Freddy, dobra. No przepraszam, ale...
Dabei kam ein Trecker anderer Summern.
O, tam jest Anna. Czekajcie, mikrofon trochę ustawię. Dobra. Obóz jeńców wojennych Francji. O jest. Życie jeńców wojennych. Nawet w niewoli różnice klasowe miały znaczenie. Niektóre obozy jenieckie przeznaczone były tylko dla oficerów, inne dla zwykłych żołnierzy piechoty. Więźniowie byli zwykle niedożywieni, zwłaszcza jeśli miejscowej ludności również brakowało jedzenia. Jeńcy wojenni zastępowali cywilów, którzy walczyli na froncie. Byli zmuszani do pracy w fabrykach amunicji, na farmach lub w kopalniach. Yy. Aha, tu jest potrzebny... Tam jest coś potrzebne. O! Notatnik. Wielu żołnierzy posiadało notatniki, które służyły im za pamiętniki lub dzienniki. Dzięki nim historycy mogą poznać relacje przerażających wojennych wydarzeń pisanych z perspektywy naocznych świadków. O Jezu.
Schlepp de Weter am Honk!
Eee...
Ty, coś tu leży. Niemieckie nieśmiertelniki. Nie wszystkie niemieckie nieśmiertelniki zwane Erkennungsmarken były takie same na początku wojny. Ich kształt, materiał, z którego je wykonano oraz zawarte na nich informacje różniły się w zależności od regionu, z którego pochodził żołnierz. We wrześniu tysiąc dziewięćset piętnastego roku wprowadzono standardowy model w kształcie dysku, który zawierał dane osobowe żołnierza, datę i miejsce jego urodzenia oraz przedział wojskowy. Został on zastąpiony nowym wzorem pod koniec roku tysiąc dziewięćset szesnastego. Okej. <laughs> Hmm. Tej zagadki nigdy nie rozumiałem. A może teraz? Albo? Może... Czego? A. Dobra. Może teraz? Aha, ja muszę jeszcze tam przestawić, dobra. O, dzięki, już to wiem.
Gut gemacht.
Dobra.
Weißt du was?
Napiję się.
Ach, ale dobre. Pamiętajcie, tylko Pepsi. <laughs> O! List od węgierskiego jeńca. Szanowni pa, szanowny panie Deinstach, już od trzech miesięcy przebywam w obozie jeńców w Reims. Traktują nas całkiem dobrze, jednak nie mogę się doczekać, kiedy stąd wyjdę. Po zakończeniu wordy, wojny bardzo chciałem wrócić do pracy jako majster. Wciąż znam się na swoim fachu i choć nie jestem tak silny jak kiedyś, niedługo wrócę do dawnej formy. Z niecierpliwością czekam na odpowiedź. Maksymilian Miss Ele- Mistrz Elektryk. Okej.
Ik welgate Asta dabei.
No dobra.
Ik welgate als dabei.
Kurde, ten potrzebuje tego. A on co? O! Apteczkę mamy. Apteczka była potrzebna chyba tutaj.
Gut gemacht.
Dobra. Teraz... Gdzie? A ty żarcie potrzebujesz. Yy, czyli co mam? Tutaj? No bez kitu, tutaj. No i mamy fajkę. Jeszcze raz się napiję. Mam nadzieję, że mojego picia nie słyszycie. A czy co?
Nie to. E, his-, nie to. Ty potrzebowałeś fajki. O. E, pudełko na ciastka. Stacjonujący w obozach miejsc wojskowych żołnierze niejednokrotnie cierpieli, cierpieli głód, dlatego często zdarzało im się kraść jedzenie. E, to ręcznie wykonane metalowe pudełko służyło do przechowywania chleba lub ciastek. Jego właścici-, jego właściciel mógł zabrać jedzenie do pracy, nie obawiając się, iż zostanie ono skradzione. Okej. Aha, ja teraz takie, takie coś muszę zrobić. No to fajne. No widzicie. No tyl-, tylko nie znaleźliśmy... Oj, ten moment mi się bardzo... Ten etap mi się bardzo podoba. Czyli co? Sierpień tysiąc... Przepraszam, że przerywam, chciałem zobaczyć, czy się nagrywa.
Ech, okej. No to czyli już wiemy, co się stało z Freddym.
Good boy.
Ja potrzebuję elektryka. O! Latarki. Były bardzo popularne w okopach. Standardowe wojskowe modele zasilane bateriami projektowane były jak tak, aby wojska je było, aby można je było przenosić na pasach z amunicją. Okej. Jezu, myślałem... Ej, ja szczerze... To zaraz. Pojazdy opancerzone. Art, altyre, artyleria szturmowa powstała w trakcie wojny z myślą o przełamaniu linii wroga. Pojawiły się wtedy pierwsze prototypy wozów opancerzonych. Dowództwo zauważyło, że pojazdy kołowe były bardzo nieefektywne w warunkach okopów. Z tego powodu inżynierowe, inż, inżynierowie opracowywali nowe projekty mające poradzić sobie z tym problemem. Doskonałym rozwiązaniem okazał się gąsienicowy układ bieżny. No a tutaj taka ciekawostka, że, że, że pierwszy czołg pojawił się w tysiąc dziewięćset piętnastym. No taka ciekawostka. Zniszczono niemiecki bagnet. Ten długi, płaski i szeroki niemiecki bagnet przeznaczony był do zbijania w klatkę pier-, do wbijania klatkę piersiową wroga i łam-, łamania tego żeber.
Aha, ja mam tam trafić. No to, no to nieźle, żem trafił. O, idealnie. Idealnie, z-, idealnie trafiłem. Dobra, na szczęście to nie była żadna... Trzymaj. O kurde. O ja pierdzielę, jedziemy czołgiem. Ale fajnie. Mogę jeszcze wyjść? Kurde. Nie mogę, szkoda. A jednak mogę. No to poczekaj, ja muszę tutaj pójść. Martwy szczur. Zdechły szczur nie był opad-, odpadem, zwłaszcza gdy na obiad przyno-, przyrządzono go narożnie. Przymierający głodem ludzie gotowi są zjeść wszystko. No, no trochę prawda. A tu co jest? O! Mamy wszystkie te e, niemieckie monety. W trakcie wojny Marka w, e, wojny Marka waluta niemiecka przeszła szybką dewał-, dewaluację, co miało pomóc cesarstwu niemieckiemu w finansowaniu wydatków wojennych. Niemieccy żołnierze byli opłacani równie kiepsko, co ich alianccy przeciwnicy. Zarabiali jedynie szesnaście marek miesię-, miesięcznie, co odpowiada dzisiejszym dwieście pięćdziesiąt złotym. O kurde. Aha, musimy do tego jakiś pistolecik dać. Pistolecik.
O to chodziło? Nie, ja zawsze miałem z tym problemy. Za pierwszym! Niemożliwe. Ja pierdzielę. Za pierwszym. Przecież mi nigdy za pierwszym nie wyszło. Przecież mi nigdy za pierwszym nie wychodziło. Oj, znowu za pierwszym. Ty, ale fajnie. No jak mówiłem, nigdy za pierwszym mi nie wyszło. Oj tak. To już dwadzieścia minut. dwadzieścia minut odcinka. Dziwne. Oj tak. Oj tak. Się zastanawiam, czemu nie mogą...
Pięknie. Tutaj strasznie mi się ten etap bardzo podobał. Głównie przez to. Głównie przez to, co się odwala. O ty szmato. Na szczęście jesteśmy niezniszczalni. Chwilowo. No coś. Ziemia niczyja. Ziemią niczyją zwano pas ziemi pomiędzy alianckimi a niemieckimi zasiekami. Szerokość pasa wahała się od pięćdziesięciu do tysiąca pięciuset metrów. Za dnia ziemię niczyją dokładnie obserwowano i każdy marume, mar, maruder, który na nią wkroczył, po chwili ginął. Jednak w nocy teren ten stawiał się polem do popisu dla zwiadowców i szpiegów, którzy przemykali pomiędzy zasiekami z drutu kolczastego rozstawionymi w celu ochrony, ochrony okopów. Większość ofiar bitew dokonano, dokonało swego żywota na ziemi niczyjej. Okej. Oczywiście trafić nie mogę.
Siema.
Lucky Freddie was given a hero's welcome by the French forces.
<laughs> Strzeliłem.
Emile wrote to Anna to let her know that her father was free and out of harm's way. Freddie and Emile's reunion, however, would be short-lived.
Okej.
May fourteenth, nineteen sixteen, Freddie was sent to the Somme, while Emile's regiment was quartered near a small village at the top of a hill. The village was called Vauquois. This is where the conflict had moved underground. Holed up in their trenches, the two camps dug tunnels and galleries. The underground war had begun.
E, dobra. E, wiem, że krótki odcinek, ale myślę, że teraz możemy skończyć. No, przepraszam, że taki krótki, ale trudno. Następny będzie dłuższy. Możliwe. E, no także mam nadzieję, że się wam podobało. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Valiant Hearts The Great War.